Kolejny film, tym razem nakręcony 8 października, przepraszam, 5 października. Tutaj mamy pszczołę dziką afrykańską. Nie no, żartuję. To jest Buckfast B35. No. Buckfast B35, którego rodowód tutaj się pojawia. Już wcześniej kręciłem film. Patrzyłem, jak wygląda zakarmienie tej rodziny do zimy. Spojrzę, czy nic się nie stało. Będzie króciutko. Czy wszystko jest ok. Pszczoły ładnie do zimy się poukładały. Fajne te pszczoły są. Bardzo mi się podobają. Ciekawi mnie jeden fakt, czy tutaj jest czerw, czy tutaj nie ma czerwiu. I to będę sprawdzał zaraz. W sumie wykorzystując bardzo ładną pogodę, chcę zrobić kilka zdjęć. No, czerwiu nie ma, zobaczyć, czy jest czerw. Zobaczyć, jaka siła tych rodzin jest. To B35 jest to linia, która posiada bardzo wysoką odporność na warrozę, bardzo wysokie VSH. Jest to pszczoła tworzona pod właśnie odporność na warrozę. Rodowód tej pszczoły jest znany. Tutaj się czerw wygryzł. Nowych jajeczek nie ma. Też nie mogę tej pszczoły teraz karmić, bo jakbym ją zaczął karmić, to zaraz byłaby awaria z czerwieniem. Zobaczę, czy w ogóle głos mam. Głos jest. To już jest pszczoła po zakarmieniu.
No, chodzi matka. Już ta matka była kilka razy obfotografowana, ale jeszcze raz ją obfotografuję. Jest to matka inseminowana, pochodząca. To jest matka z zeszłego roku. Już po obserwacji. No dobra, mamy matkę. Pszczoły są zakarmione do zimy, pszczoły jest dużo w ulu. Coś tam syczą. Zostały przeleczone od warozy zarówno środkami opartymi na amitrazie, jak i na flumetrynie i taufluwaminacie. No. I cóż można powiedzieć? To już jest finał. Ech. Zobaczymy, co zima przyniesie. Gdzieś tu miałem daszek, nie wiem, gdzie ten daszek jest. Jest.